Co jest? Co jest grane? Gdzie ja jestem? Co jest? Ja jestem w jakimś więzieniu? O, jak mnie wszystko boli. Co jest? Co się stało? Nie pamiętam. Ostatnio uciekałem i się potknąłem. Tyle z tego pamiętam. Nic więcej. Pełno krwi koło mnie. Gdzie ja w ogóle jestem? Jestem w jakimś więzieniu? Czy co? Są kraty. Jest mega ciemno. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Ale jest bardzo ciemno. Nic dosłownie nie widać. Tam w ogóle coś jest, tam też. Poznaję trochę to miejsce. Przypomina mi je trochę to, co byliśmy tam, gdzie na cmentarz się wychodziło. Ale no nie wiem, o co chodziło. O co chodzi w sumie, bo nigdy jeszcze tak nie było, że ja się zam... Ja sam się na pewno nie zamknąłem, bo po co? Ktoś mnie zamknął, ale jak? Ja nic nie pamiętam takiego, co było, co się zdarzyło. To musiał sobie przypomnieć. Ale czy jest jakieś wyjście stąd? O kurde. Ej, ja nie widziałem tego. To jest jakieś zarośnięte coś. Zaraz tam pójdę, tylko drzwi na pewno nie są ten. Tu jest krew. Ała. Nie mogę tak. Au, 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 au. Dobra, tu chyba jest bezpiecznie, nie wiem. Nie, gdzie ja wchodzę? Gdzie, gdzie ja wchodzę? Nie. Gdzie ja jestem? Co jest? Coś tam się pali. Coś się świeci. Mm, ciekawe, co to jest. Zaraz tam podejdę. Co jest grane? O kurde. Co to jest? Tam ktoś jest. Podejdę bliżej i zobaczymy, co on gada. Zobaczmy, coś tam słychać.
Musimy go usunąć.
Myślisz, że jest to konieczne usunięcia?
Oczywiście, chodź ze mną.
Co jest, co jest? Czemu nic nie widzę? O co chodzi? Co jest? Co jest? Co? O kurde, dobra, już widzę, ale o co chodziło? Czy oni tam dalej są? Nie ma ich. Mogę tam pójść? Ej, bo ja się boję troszeczkę. A jak oni tam są? Ale co to jest za chata? Gdzie ja trafiłem? Gdzie ja jestem? Tu jakieś kwiatki, grzyby rosną. Jestem na jakichś bagnach? Czy o co chodzi? Nie rozumiem. Ej, ale oni by tak szybko nie zniknęli. Nie wiem, o co chodzi. Krew? Co tu robi krew? Krew, ketchup? Nie wiem, co to jest. Co oni tu mogli robić?
Gadali, żeby kogoś wyeliminować. Tylko kogo? O co chodzi? Chyba nie mnie. Ale tak się źle czuję, że ja nie wiem, nie? Musiał to wszystko przemyśleć. Mm, co się dzieje? Nie wiem, szukamy domu, do mojego domu wracamy, czy co? Nie wiem, jak wrócić tam z powrotem, żeby wrócić tam do początku, gdzie wpadliśmy. Nie wiem, jak tam wrócić. Ja chcę tam wrócić, ale jest ciężko. Zobaczcie, tu jest tak ciemno. Czemu nadal jest noc? O co tu chodzi? Może mi ktoś to wytłumaczyć? O co tu chodzi? Jest tak ciemno, nic nie widać. Tutaj jest na szczęście światło. Ale nie wiem, czy tutaj przeczekać po prostu tą noc i yy, to poczekać, czy co, bo nie wiem. Czekam już tu bardzo długo i zobaczcie, nadal jest ciemno i ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Ej, coś słychać, coś słychać, coś słychać, coś słychać.
Dobrze, że zdążyliśmy to zrobić.
Moim zdaniem to nie jest za dobry pomysł.
Pamiętaj, kto tu rządzi.
Jestem.
Ha, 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 ha.
Ja się tam czekam. Nara. Hello.